Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
Jak widzicie, Ewa wraca do gry.
<laughs> Jesteśmy od dzisiaj jak groszek z marchewką. <laughs>
Wczorajsza wizyta naszych sąsiadów chyba w stu procentach uleczyła Ewę po prostu.
Tak, za co bardzo mocno dziękuję.
Mają chyba jakieś specjalne moce.
Tak, i chciałam powiedzieć jeszcze, że bardzo się cieszę, że jesteście z nami i dziękuję bardzo za miłe słowa, za wsparcie, za wszystko, co robicie i za dobre życzenia. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. No to tak, wyjechałem, przed pojechaniem na, te, na instalację kufrów, e, przyjechaliśmy do Zando, bo Ewa stwierdziła, że, znaczy dostałem dyspozycję, że mam sobie kupić spodnie po prostu. Dżinsy, bo jej się moje nie podobają, no.
Przy okazji jest szansa, że jeszcze ja sobie coś mogę <laughs> do, do kosza dorzucić, ale to tak w tajemnicy.
Także widzicie, wchodzimy do Zando, no, szukamy dżinsów dla mnie po prostu.
Chodźcie. O.
Dobra, tu na dole.
O, takie ładne.
No jak zwykle zostałem wykolegowany po prostu, przychodzę. Dla mnie oczywiście nic nie ma. Ewa poszła do przymierzalni. Nie chciałbym się skarżyć, ale Ewa przywiodła mnie do takiego sklepu. Mówi, to tam, tam jest dużo dżinsów, coś tam, ale widzicie ten szyld, jaki tam jest? Przecież to wyraźnie jest widoczne, że jest dla dziewcząt. I że ja tutaj spodni nie znajdę.
Aż się pan śmieje z tego, że się...
No nie wierzę po prostu, aż się ludzie śmieją, bo przywiozła mnie do sklepu, no. Aj, to niby dla mnie dżinsów szukamy, wiecie?
Wiecie co? Dowiedziałam się dzisiaj czegoś o sobie.
Czego?
Dowiedziałam się, że jestem... Mój, mój rozmiar jest large.
No tak, widzisz?
Jestem duża. Ponieważ wszystkie spodenki, co przymierzałam, były za małe na mnie, a to były medium.
Wypasiona na szczypawkach.
No cóż, w Azji ta chemia chyba <laughs> robi swoje.
Dżinsów nie udało się kupić, niestety. Ale za to, za to teraz lecimy, lecimy instalować kufry. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok.
No to lecimy zamontować y, te kufry. A takie mam wrażenie, że Alan chyba już jest bardzo zadowolony. Już się cieszy na myśl o tym, że już wszystko będzie miał zrobione. Tak jak przypuszczaliśmy, się okazało, że no niestety jeszcze musimy poczekać na kufry, ponieważ jeszcze nie dojechały. Prawdopodobnie jadą do nas. Jesteśmy tutaj na miejscu. Jak zobaczycie, Alan jest już zaparkowany nawet, ale no niestety musimy jeszcze tutaj wrócić pewnie za jakąś chwilę.
Yy, lub to zrobić po, po, po prostu jutro. No i jest taka zmiana planów, że jednak motocykl zostaje. A jak będzie gotowy do odbioru, to po prostu, to po prostu przyjdziemy.
Jutro będzie, tak, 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 będzie. Do you want a coffee? Do we, what, what we do?
No.
E, no to specjalnie dla mojej ukochanej siostry powiem kilka słów do mikrofonu. E, sprawa wygląda tak, że części dzisiaj dojadą, ale oni już zaczną robotę dzisiaj, bo chcą pomierzyć, trzeba zrobić brakety i te inne, znaczy no to, no nie wiem, jak to się po polsku będzie nazywało, konstrukcję, na, na której to będzie się wszystko trzymało, dlatego zostawiamy dzisiaj motocykl i jutro go będziemy odbierać, tak?
Konstrukcję, tak, do tego. Hmm.
Cena jest taka, jak, jak wysyłałem na, na tym.
Jak na tym. No.
Ja podejrzewam, że on sobie na tym przycina, on po prostu, wiesz, między sobą Khmerzy tam się dogadali, kupił to taniej, a, a sprzedaje mi za tą samą cenę, co, co było na tych.
No. Oczywiście. No, no musi mieć jakieś zyski chłopak, no przecież pracuje też nad tym, nie będzie.
Tak, oczywiście, oczywiście. Tak.
No dobra, to lecimy dalej, nie?
Nie ma o czym mówić. Lecimy. Lecimy dalej.
A my jesteśmy w bardzo fajnym miejscu.
A ten Harley też jest przepiękny.
A, ale to czekaj, no gdzie mi się w obiektyw ładujesz, no?
A wepchnąłem się, ale ładny jest, ładny jest.
No to masz, nagrywaj sobie to, co chcesz zobaczyć takiego pięknego.
To dla sąsiada nagle. Widzicie, jakiego mają tutaj Harley'a? Przepiękna maszyna. No chyba bym go nawet wymienił na naszego Royala. No cóż, kogo stać, tego stać. Nas niestety na Harley'a nie było stać.
A ja chyba bym tego Grizzly'ego mogła wziąć.
Grizzly'ego? To byś chciała Grizzly'ego? Nie, bo gdzie tam, gdzie jest ten Grizzly'ego? Widzę w ogóle tam.
Najbezpieczniej by było.
Wiesz co, to ci się tak tylko wydaje, kochanie, wiesz?
Dobra, lecimy.
Dobra, lecimy dalej. Taka niespodzianka. Zadzwonił do nas Marcin. Marcin zwany Popasem. I, i zaprosił nas, żebyśmy wpadli do niego, bo o godzinie chyba, nie chyba, ale na pewno na czternastą planuje golonkę gotowaną w piwie, a następnie pieczoną na grillu. No ciężko było, ciężko było odmówić takiemu daniu, więc, więc wybieramy się powoli spacerem w jego kierunku.
Tutaj naprzeciwko mamy taki budynek, który jest ten Green Market, który jest miejscem, gdzie jest bardzo dużo stoisk, miejsc z jedzeniem, ale tak naprawdę jest pomijany jakimś cudem przez turystów. Nie wiem dlaczego. Coś z tym miejscem jest nie tak, skoro właściwie budynek i miejsca tam w środku świecą pustkami.
Head east on Street oh eight toward Street eleven.
Jesteśmy w dzień na Pub Street. Na Pub Street. Jest dosyć spokojnie też. I ulica się przedstawia zupełnie inaczej niż po dwunastej w nocy w Sylwestra.
Ale ja osobiście wolę Pub Street w ciągu dnia niż w nocy, bo jest cicho, spokojnie, wiesz.
No, tak, nie ma harmideru.
A mnie tam, wiesz, ten, ten huk głośników w każdej restauracji mnie nie bawi po prostu, także.
Tak, jest dosyć y, hucznie <laughs> nocą. To jest, to jest prawda.
No tak, ale ludzi nie ma, tak czy inaczej. Jest, są pełno, jest hałas i tak naprawdę ludzi tu nie ma.
Tak. Tak, to też jest prawda. Tak, to jest też prawda. Są pojedynczy, pojedynczy turyści, którzy są, sobie siedzą, zamawiają sobie jakieś jedzenie, ale to jest naprawdę niewiele osób. Tak jak widać, są panowie tuktukarze, którzy czekają, którzy czekają na turystów, na to, żeby podrzucić kogoś gdzieś. Są promocje na piwo też. Jeden plus jeden gratis. No i takie tam. Przechodzimy właśnie koło sklepu, gdzie robią rzeczy z bambusa. Są krzesła bambusowe, lampy, różnego rodzaju koszyczki, krzesła. Nie wiem, w jakiej cenie to wszystko jest. Pani też nie ma, znaczy pani siedzi tutaj obok. Jak widać, to są lustra. Także wszystko fajnie, bardzo ładnie to wygląda. Jakieś kule zaplecione, kapelusze. No i oczywiście maty. Jak będziecie chcieli, żeby wam dać znać, ile to kosztuje, to oczywiście się tutaj wrócę i, i zapytam po prostu. A te są takie właśnie um, na, na stół, um, żeby podłożyć pod talerze. No i oczywiście, jak widać, wszystko, co jest tutaj, możecie zobaczyć. Oczywiście stoły w następnym są drewniane. Wszystko też na sprzedaż. Piękny. Tutaj jest um, piękny, tutaj jest, można powiedzieć, hamak, nie hamak, to jest taki kosz, gdzie można się bujany. Śliczny, ale oczywiście bezcenne wszystko. Jesteśmy przed piękną restauracją Malis.
Właśnie rzucamy okiem na, na ceny z menu. Właściwie jak będziecie chcieli, to sobie możecie to wszystko posprawdzać. Ale za jakieś sześć dolarów można sobie danie znaleźć.
Przepraszam, że się wtrącę. Ewa, zdaję sobie sprawę z tego, że idziemy na golonkę.
Uuu, lecimy. Droga na piechotę nam dużo daje, ponieważ zauważamy więcej rzeczy niż zauważamy jadąc skuterem czy motocyklem.
No tak, no nie raz tędy żeśmy przyjeżdżali. Ja nie wiedziałem, że to tutaj jest.
Tak. I patrzcie, co tutaj znaleźliśmy. Mamy tutaj kościół katolicki. Bardzo ładne wejście. Piękne kwiaty. Ślicznie tu jest. A takie szybkie wejście zrobimy, żeby sobie zobaczyć, czy są jakieś informacje, jak to wszystko wygląda, kiedy kościół jest otwarty. Ale jest otwarty właściwie teraz. Nawet mają jakiś sklep tutaj. Pieski. Ktoś tam pewnie pracuje.
Psy.
No, zobaczymy, czy tutaj ktoś jest, czy nikogo nie ma. Chyba nikogo nie ma, to tylko jest otwarty, napis tylko, że jest otwarty, ale nikogo nie widać w środku. Ktoś akurat wyjeżdża. Tu mamy taki ołtarz po prawej, jakaś salka i na górze jest kościół. A, a tuż koło kościoła przyjmuje doktor Pech. I hurtownia papieru, albo nie papieru, papier. Tak. No patrzcie, jak fajnie się idzie się piechotą i naprawdę się fajne rzeczy widzi.
No, dużo się widzi, dużo więcej.
A tutaj co?
Partner for Total Coffee Solution. Ja podejrzewam, że tu chyba można kupić maszyny do kawy.
No chyba tak właśnie, no.
Ekspresy.
Ale co robi ten pan, podlewając drzewo na wysokości pięciu, sześciu metrów? To nie mam zielonego pojęcia. I dlaczego to tak? Zaraz może mi się uda to pokazać jeszcze raz, jak to zrobi. Ponieważ podlewa teraz na dole, ale wcześniej podle-, podlewał na samej górze.
You can visit around inside and then you can
Hej, patrzcie, jaki piękny hotel.
Actually, I've got an appointment with my friend right now, but maybe tomorrow?
Ślicznie to wygląda. Boże. Robi wrażenie, naprawdę robi wrażenie. Właśnie.
Eva, because we've got an appointment, but
Tak?
We can get inside and have a look.
Tak? Can we? Now?
Yes, but not now.
Not now, later.
Not now.
Okay, thank you so much. <laughs> Thank you. Czyli naprawdę hotel przedstawia się, prezentuje się naprawdę ładnie.
No imponująco, pięciogwiazdkowy hotel.
Tak.
Zapraszał nas do środka, żebyśmy weszli zobaczyć, ale ja mówię, że teraz jesteśmy umówieni, no bo rzeczywiście jesteśmy umówieni. Ale wskoczymy tutaj zobaczyć na pewno, bo mnie tam imponująco.
Tak. Tak. Bardzo, bardzo ładnie to z zewnątrz wyglądało.
Tak, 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 to nie powiem.
Także jak będziemy wracać, to musimy pamiętać, żeby tutaj zajrzeć po prostu.
Myszko, na jutro sobie to zostawimy.
Tak? No dobra, to zostawiamy to sobie na jutro.
To nie musi być przecież wszystko dzisiaj robione, tak?
U Marcina widzę, prace porządkowe trwają. Jak widać tutaj ktoś ładnie zrobił naprawdę kawał dobrej roboty.
Znaczy nie ktoś, tylko sąsiad Marcina z naprzeciwka, wiesz?
Kawał dobrej roboty zrobił. Widzę, tu jest nawet już zrobione takie <clears throat> ala ogródek, jakieś rośliny zasadzone. Jakieś rośliny zasadzone tu są. Czy, czy drzewko, czy...
Nie, nie, no widzę, że facet rzeczywiście wie, co chce zrobić.
Naprawdę tak, ładnie tu wszystko zaczyna wyglądać. Jakiś sznurek tam jest, który podtrzymuje chyba te bambusy, ale nie mam pojęcia w jakim celu. No, fajnie, fajnie to wygląda. Słuchajcie, tak jak to były haszczory i, i rzeczywiście było takie trochę straszne miejsce, to w tej chwili dzieje się. Jesteśmy na włamie, włamaliśmy się. Co bierzemy?
No ja by, drugi Royal Enfield by się przydał, co?
No dobra. Coś jeszcze? Co zapakujemy na Royal Enfield?
Patrz, królika mają.
No. I nawet mają wejście do króliczej, króliczego domku.
Cześć króliki. Cześć łobuziaki.
Tutaj są. A takie malutkie. No.
No pasztet jeszcze nie będzie, ale Marcina znając, to pewnie na pasztet kupił.
Mhm. Tak, tak. Rybki już poszły na grilla, nie?
No i gdzie on jest? Miał być.
No, czekamy właśnie. Miał być, a go nie ma.
Ja idę do cienia.
Chodź tam.
You know that later. Ow, your hand hurt. You okay? What? Oh, I hope they're not locking, locking.
Come on!
Come on, open. Ah, but we know somebody in here.
I'm going to the shop.
What, what? I see helmet.
Of course, helmet, and you think that you're hiding yourself, but you are actually, we can see you very well.
We can see your hair. <laughs>
The camera.
Baby, look.
<laughs> And it's like, you know, I'm going to buy some.
What are you buying?
I, I see helmet.
What are you doing?
Why you, why you couldn't open it?
What happened?
What's up?
Do you lose your power or what?
I'm so, so scared someone is coming here.
Oh yeah. <laughs>
Hi.
Okay.
But you push.
Huh?
He was pushing this from the other side. I almost uh, crushed my fingers.
Oh. No.
And nobody is not doing anything.
Patrzajcie i podziwiajcie ludziska. Marcin odpalił grillika. Mówię grillika, bo to jest taki mały grill. Więc grillik. I tu na tym grillu, patrzcie co się, patrzcie co tu się chowa. Widzicie? Mm. Będzie się działo. Patrzcie i podziwiajcie. Ewa właśnie obiera jajko z grilla. Obierzesz je w końcu?
No kiedyś tak.
A nie próbowałeś jeszcze?
<laughs> Nie. A ty próbowałeś, jak smakowało?
Znaczy ja próbowałem i mi smakowało akurat, ale chciałem twoją opinię na ten temat, bo, bo mówię, ono jest inne, ono, a czekajcie, bo nie pokazuję jajka, ono jest inne.
Ono jest przypieczone fajnie.
Spróbuj i powiedz, co o tym sądzisz.
O.
Oczywiście sól by się przydała, kochanie.
Mhm.
Jest trochę inne, co?
Takie bardziej suche.
No, ale można zrobić jajka na grillu.
Można.
Wieprzową, tak.
A Marcin stoi i zawija, znaczy nie, Marcin stoi i kroi.
I zawija w te sreberka.
O.
Proszę bardzo.
Fajnie upieczone.
Nie, no naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dobre.
Mięciutkie, pyszne.
Bardzo się cieszę, choć to zasługa świnki, że smakuje jak smakuje.
<laughs> I kucharza.
Eee, tak, takie tak.
Dziękuję.
A lot more already.
Uciekamy do domu. Dziękujemy bardzo. Thank you.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Pomachaj tam, kotek.
Pomachaj, kotek. Super kotek.
Pokaż, co tam masz do pokazania.
Pazurka. <laughs> Dobra, uciekamy.
Do widzenia.
Do widzenia.
Po, mił- po miłym wieczorze żegnamy się z Państwem i uciekamy do domu, a jutro się zobaczymy ponownie.